Witam Was serdecznie w Drewnianych Poniedziałkach. Pierwszy odcinek w tym roku szkolnym i jednocześnie 98 odcinek w ogóle i 22 odcinek w tym roku kalendarzowym. Dzisiaj jesteśmy na Śląsku Opolskim w miejscowości Bąków, a Drewniane Poniedziałki to seria opowieści o kościołach i cerkwiach drewnianych całej Polski. Powstały w listopadzie 2020 roku i w każdym tygodniu roku szkolnego opowiadam o innej miejscowości, o innym kościele bądź też cerkwi. Musi być ona koniecznie drewniana. Bąków leży nad rzeką Stobrawą. Pierwsza wzmianka o miejscowości to rok 1258. Wtedy miejscowość należała do niemieckiej rodziny. Natomiast kościół po lewej stronie, zdjęcie wykonane w kwietniu 2011 roku pod wezwaniem Wniebowzięcia Matki Bożej z przełomu XV i XVI wieku. W ogóle w powiecie, w gminie Kluczbork znajduje się aż 16 kościołów drewnianych. Świątynia około 1550 roku została przejęta przez protestantów. Od 1945 ponownie powróciła do kościoła rzymskokatolickiego, odnawiana w roku 1913 gruntownie, potem w 1956 i ostatnio na początku XXI wieku. Należy Bąków do klasy zabytków klasy pierwszej. Jest to budowla jednonawowa, konstrukcji zrębowej, orientowana, wybudowana w stylu późnogotyckim, na podmurówce ceglanej. Posiada trójboczne prezbiterium z boczną zakrystią, a także dwukalenicowy dach kryty gontem. Jest on właśnie stromy, jak widać na zdjęciu. Dobudowana do kościoła wieża konstrukcji słupowej z dachem namiotowym. Wewnątrz mamy empory. Empory to malowane kartusze herbowe. Pochodzą one z końca XVII wieku. Również bardzo ładne organy z 1906 roku firmy Schlag & Söhne. Ścianę pokrywa polichromia z 1913 roku, czyli z tego właśnie roku, w którym odnawiano świątynię, na podstawie starej pochodzącej aż z XVI wieku. Najcenniejszym zabytkiem wewnątrz jest ołtarz główny, gotycki. Tryptyk posiada właśnie w środku, w centrum Pan Jezus i Matka Boża z około 1370 roku. Tak jak tu napisałem, jest to najstarszy tryptyk gotycki na Śląsku. Również posiada kościółek ambonę wczesnobarokową z drugiej połowy XVII wieku i chrzcielnicę późnorenesansową z drugiej połowy XVII wieku.
Bardzo ładny, cenny zabytek, ładne miejsce. Tutaj widać również nagrobki, bo to kościół znajduje się przy cmentarzu parafialnym. I na koniec odcinka, jak zwykle, zagadki. Pytanie w zagadce będzie o wymienienie przynajmniej jednego kościoła drewnianego w gminie Kluczbork. Wysyłamy odpowiedzi na adres mailowy marcin.smajdor@jce.edu.pl i pierwsza osoba, która wyśle na ten adres odpowiedź, otrzyma jeden punkt dodatkowy z historii właśnie, której uczę w szkole podstawowej, bądź też z filozofii, której również uczę w pierwszych klasach szkoły licealnej naszej. Zapraszam do polubienia, może skomentowania i reklamowania tego kanału na JCE, ale nie tylko, również wśród Waszych znajomych, przyjaciół, rodziny. I zapraszam za tydzień. Za tydzień będzie kolejny 99. odcinek. Zbliżamy się wielkimi krokami do 100. odcinka. To będzie wyjątkowy jubileusz i również będziemy mieć wtedy w odcinku wyjątkowego gościa. Dziękuję serdecznie, zapraszam za tydzień, dobrego tygodnia i pięknego nowego roku szkolnego. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, trzymajcie się cieplutko.